Na spotkaniu laureatów Nagrody Nobla w dwa tysiące czwartym roku wybitny fizyk Brian Josephson swój wykład poprzedził następującym ostrzeżeniem. Uwaga! Niektóre treści zawarte w tym wykładzie mogą wywoływać niepokój, stoją bowiem w sprzeczności z różnymi głęboko zakorzenionymi przekonaniami. Przemawiał do wybitnych naukowców, którzy przynajmniej teoretycznie powinni być otwarci na wiedzę. Ta sytuacja obrazuje, jak trudno jest zmienić zdanie, zaakceptować odkrycia i informacje burzące dotychczasowy ład. Do dziś niektórzy wolą przyjmować postawę nie uwierzę, nawet jeśli to prawda. Spróbujmy razem coś z tym zrobić. A warto, bo od pewnego czasu coraz śmielej przebija się do świadomości ludzi wszystko to, co jest określane mianem fizyki kwantowej. Pionierem tej nauki na pewno był Albert Einstein, któremu przypisuje się słowa „Wszystko jest energią”. Opór ówczesnego środowiska naukowego wobec nowych wniosków był ogromny. Pod koniec swojego życia sam Einstein miał już tak dosyć tej walki, że delikatnie wycofał się z niektórych głoszonych przez siebie tez. Obecnie fizyka kwantowa przeżywa renesans. Nowoczesne, elektronowe narzędzia pozwoliły bezsprzecznie udowodnić, że życie jest powiązane z niewidzialnymi polami energii. Że w komórkach występują białka, nazwane potocznie niewiarygodnie maleńkimi, chemicznymi nanourządzeniami. Okazało się, że można wpływać na nie za pomocą pól energii i w ten sposób regulować ich właściwości lub na przykład stymulować do samonaprawy. Bezdyskusyjne jest już również to, że niedobory energetyczne na poziomie komórkowym prowadzą do chorób. Tacy naukowcy jak Bruce Lipton czy Gregg Braden to współczesne wersje Alberta Einsteina. To im w dużej mierze zawdzięczamy to, że tak długo wypatrywany kwantowy przewrót w biologii dokonuje się na naszych oczach. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Są dwa ważne powody. Pierwszy to świadomość, że jesteśmy częścią natury. Zastanów się chwilę nad tym. Nasze organizmy były kształtowane na przestrzeni tysięcy lat i są świetnie przygotowane do funkcjonowania w naturalnym środowisku. Człowiek był blisko natury przez wieki. Czerpał z korzystnego wpływu roślin na organizm, nie tylko wykorzystując ich lecznicze właściwości. Przebywając na łonie natury, czerpał z niej życiodajną energię. Nasze organizmy w pewnym uproszczeniu można przyrównać do złożonych maszyn elektrycznych, zarządzanych centralnym komputerem, którym jest mózg. Energia odgrywa w naszym organizmie decydującą rolę, zarówno na poziomie pojedynczej komórki, jak i całego organizmu. W komórce ruch ładunków elektrycznych jest niezbędny do jej prawidłowego funkcjonowania. Układ nerwowy spełnia funkcję okablowania elektrycznego, a impulsy nerwowe w rzeczywistości są impulsami elektrycznymi. Za ich pomocą odbywa się sterowanie wszystkimi funkcjami życiowymi, jak również procesami zachodzącymi w organizmie.
Przypomnij sobie, co dzieje się w domu, kiedy jest awaria w elektrowni i następuje przerwa w dostawie prądu. Lodówka przestaje chłodzić. Nie ma ciepłej wody. Wysiada ogrzewanie, a wieczorem robi się ciemno. Funkcjonowanie domu zostaje zaburzone, a domownicy czują się coraz gorzej. Jest im zimno i mają coraz mniej ochoty i energii, aby cokolwiek zrobić. Kiedy awaria elektrowni zostanie usunięta, powoli sytuacja wraca do normy. Dla naszych komórek potrzebujących energii do właściwego funkcjonowania, taką elektrownią jest natura. Bez tej energii komórki czują i zachowują się tak, jak zmarznięci domownicy podczas awarii elektrowni. Spacer po lesie, przytulenie się do brzozy, wycieczka w góry zbawiennie wpływają na samopoczucie. To wszystko bardzo dobrze znasz. Dawniej dzieci całymi dniami bawiły się na dworze, wspinały się po drzewach i biegały boso po łące. Nie było alergii ani plagi chorób cywilizacyjnych. Trzeba pamiętać o tym, że nasze organizmy były kształtowane w procesie ewolucji poprzez przyrodę, a ten proces był rozciągnięty w czasie na tysiące lat. Jednak cywilizacja, którą obecnie budujemy, nie daje takiej szansy. Zmiany zachodzą zbyt gwałtownie, aby nasze organizmy mogły wytworzyć mechanizmy obronne. Obecne tempo rozwoju technologicznego wyprzedza zdolności adaptacyjne naszych organizmów. Ludzie odgrodzili się od natury. Pozamykali w betonowych domach, oglądając rośliny przez okno. Przemieszczają się w samochodach, odgrodzeni od przyrody metalem i szkłem. W dzisiejszych czasach dzieci wolą spędzać czas przy grach komputerowych lub bawiąc się smartfonem. Poważny problem stanowi wszechobecny smog elektromagnetyczny. Nie uciekniesz od niego, bo niekorzystne wibracje emitują nie tylko stacje transformatorowe, ale również kable elektryczne, komputery, smartfony i wszelkie urządzenia domowe zasilane prądem. Komórki współczesnego człowieka mają ogromne niedobory energetyczne. Naukowcy zajmujący się fizyką kwantową i energetyką organizmu ostrzegają, że u podstaw każdej choroby leżą niedobory energii komórkowej. I to jest drugi powód, dla którego dzisiaj o tym z Tobą rozmawiam. Życie nie znosi próżni. Jeśli jest zapotrzebowanie, prędzej czy później pojawia się rozwiązanie. Oto antidotum na wspomniane wcześniej problemy. Z połączenia nanotechnologii, efektów wieloletnich badań, znajomości fizyki kwantowej i sposobów na pobranie energii z natury powstały kosmetyki informacyjne. Ich główną funkcją jest dostarczanie zeskanowanej energii z natury do naszych organizmów. To unikat na światową skalę. Nikomu do tej pory nie udało się osiągnąć podobnej technologii. Znajduje się tutaj zestaw na wzór szwedzkiego bufetu. Rośliny o właściwościach leczniczych, minerały, złoto, meteoryty, pozytywne emocje. Wszystko to, co doładowuje nasze komórki życiodajną energią.
Niewiarygodna kompozycja składników bardzo różnorodnych pod względem wielkości. Poniżej pewnej granicy wymiarów już nie da się rozróżnić, czy to materia, czy energia. Wszystko staje się informacją. Nasze ciało, które samo w sobie jest jednocześnie i materią, i energią, przyjmuje to, czego aktualnie potrzebuje. Zachęcam Cię do obcowania z naturą, kiedy tylko jest to możliwe. Z drugiej strony wszyscy mamy świadomość, jaki tryb życia ludzie obecnie prowadzą i jak rzadko z tej natury się korzysta. Taka dawka to jak wycieczka do lasu, spacer po łące, przytulenie się do brzozy. To niesamowicie łatwe i skuteczne uzupełnienie energii w organizmie. Danie mu szansy na wyjście z problemów zdrowotnych i poprawę funkcjonowania na co dzień. Mamy już na to tysiące dowodów wdzięcznych użytkowników. Otwiera się przed Tobą niewiarygodna szansa, okazja, możliwość. Ty, Twoja rodzina i znajomi możecie wesprzeć, wzmocnić swoje organizmy. Osobiście odczuć dobrodziejstwo działania preparatów Lavylites. Natural Energy Team zaprasza Cię po więcej informacji w tym temacie.